Cześć, jak wielu z Was śledzę tam kilka forów odnośnie Androida i też czekam na swoje aktualizacje, czy to do Jelly Beam, czy też jakieś tam starsze do poprzednich modeli telefonów. I generalnie co Wam chcę powiedzieć, no bo wszyscy pytają w kółko, tak, kiedy będzie, kiedy będzie, kiedy wyjdzie, jaka będzie wersja, tak, czy są już dla Polski, czy są chociaż dla innych krajów, żeby można było sobie wgrać, tak, jak wgrać i w ogóle. Więc tutaj Wam tylko powiem, że najlepszym sposobem moim zdaniem, o tym też już kiedyś wspominałem, najlepszym sposobem, żeby tutaj być na bieżąco, moim zdaniem jest Twitter. No jest naprawdę urządzenie, które <laughs> pozwala na bieżąco śledzić akurat kilka tutaj osób, czy kilka profili i w tym momencie jesteśmy na bieżąco, jeśli chodzi o wszystkie aktualizacje. Jeśli chodzi o Samsunga Galaxy S3 i Galaxy S2, to bardzo Wam polecam. Teraz tak, żeby znaleźć. Na pewno Sam Mobile to jest tutaj to jest chyba holenderski oddział jakby <laughs> Samsunga. No, informują generalnie o wszystkich takich różnych informacjach dotyczących Samsunga, tak? Na przykład dzisiaj wyśmiewają się z nowych urządzeń Nokii Lumia 920, że waży 180 gram i tak dalej. No oczywiście są różne tutaj wpisy, ale bardzo często są podane wpisy odnośnie aktualizacji. Bardzo często polecam Wam chłopaka, który się nazywa Fariab, tak, tu macie napisane. On ma 16 lat, właśnie skończył. Chłopak pisze normalnie czyste romy do Samsunga Galaxy S2 i Galaxy S3, czyli bez TouchWiza, no, które są jeszcze bardziej szybsze niż te oficjalne, tak dalej, ale bardzo często też pisze o tym, że właśnie no, dzisiaj pisał 4 godziny temu, że wyszedł jakiś kolejny taki testowy ROM dla Galaxy S3, to Jelly Beam, który jest najmniejszy, najbardziej pozbawiony wszystkich jakby bugów i tak dalej. No, jest najbardziej stabilny. To są dwie. Krzysztof Bryk to jest koleś też, który tutaj bardzo często udziela się odnośnie Androida, pisze odnośnie aktualizacji, no, udziela się szeroko. I teraz tak, tutaj gdzieś powinny być, teraz Wam pokażę, o, tu SGS2 Update Checker. On co 4 godziny, czy nie, co 6 godzin sprawdza, a teraz nawet co 12. Dobra, nieważne, on sprawdza, czy wychodzą jakieś nowe softy, to jest odnośnie S2. Jeżeli coś będzie miało się pojawić, to pojawi się właśnie tutaj. Tak samo jest dla S3.
Zaraz wam pokażę, gdzieś tu jest SGS3 Update Checker. Tu też jak coś się będzie miało pojawić, to się pojawi właśnie tutaj. Dodatkowo Samsung Updates. I tutaj właśnie nie za bardzo wiem, czy to jest właśnie od tego Krzysztofa Bryka, czy to jest coś bardziej od Samsunga. W każdym razie tu też bardzo często, nawet wcześniej pojawiają się informacje odnośnie nowych ROMów i oryginalnych, oficjalnych. Więc odnośnie różnych modeli Samsunga, tak? Jak widzicie tutaj odnośnie tabletów jest. Więc mówię, to jest najlepszy sposób, żeby być na bieżąco. Wtedy nie będziecie <laughs> musieli zadawać zbędnych pytań na forach, <laughs> admini nie będą musieli Was upominać co chwilę, więc pod tym względem bardzo Wam to polecam. Bardzo upraszcza na to sposób rozpatrywania tutaj właśnie poszukiwanych ROMów. Oczywiście możecie zainstalować sobie też taką aplikację, to na szybko wam pokażę. Sam Mobile. To jest aplikacja tamtego, tu jest free i premium. Free będzie pokazywała wszystkie możliwe aktualizacje i tak dalej, jak będziemy sobie je przeglądać, a ta płatna premium ma po prostu wbudowany alert, który wpisujemy jaki mamy, on wykrywa jaki mamy soft i tak dalej, jaki telefon, na jaki kraj, czyli CSC, i on automatycznie będzie nas powiadamiał, jeśli się coś pojawi na serwerach Samsunga. Również bardzo fajne rozwiązanie. No, możecie wybrać dowolną tutaj formę. Ja wybieram Twittera, sam na bieżąco sobie kontroluję i sprawdzam, co mnie interesuje. Więc no, zapraszam Was bardzo serdecznie. Cześć!